Gotuj z musiolami. Ujęcie pierwsze. <laughs> Dzisiaj jest dobry dzień. Takie dni jak ten wymagają specjalnej celebracji. Dzięki babci za spóźniony Dzień Dziecka. Spóźniony, bo byłam w Łodzi. A mówiąc o specjalnej celebracji, myślę, że prysznic też daje radę. Ale mi dobrze. W ogóle tak sobie pomyślałam o tym, że hej, fajnie by było coś dziś nagrać. I mówię, o nie, ale przecież jak ja wyglądam, nie mam makijażu, mam włosy jak kupa i w ogóle. I tak wtedy sobie pomyślałam o tym, że w sumie chcę, żebyście mnie w internecie widzieli taką normalną, w sensie taką, jaka jestem, a nie jakieś tam, że za każdym razem muszę się wypindrzyć nie wiadomo jak, żeby wyglądać dobrze przed kamerą. Tym bardziej, że ja większość czasu spędzam w takim stanie. Więc chcę, żebyście mnie też tak w zasadzie widzieli. Tak naturalnie. Zrobiło się bardzo wzruszające i w ogóle. Widzicie to? To jest masa takich krótkich włosów, które zawsze po prysznicu mi wychodzą i wyglądam jak wkurzony pudel. Ale ogólnie to wypadałoby się ubrać, bo YouTube nie toleruje negliżu. Jak moja siostra spytała mnie, co chcę dzisiaj robić, a ja jej powiedziałam wyglądać zjawiskowo, to ona się zaczęła bardzo śmiać i ja nie rozumiem dlaczego. Moja biedna młodsza siostra chyba jeszcze nie jest świadoma, jak wielkiego wysiłku wymaga wyglądanie zjawiskowo przez cały dzień. Tak swoją drogą, ja mam olbrzymią głowę. Wiecie, ja mam obwód głowy? 59. To jest już ten moment, w którym żadna czapka nie pasuje na twoją głowę, bo jest za wielka. W sensie głowa, nie czapka. Swoją drogą ta wiedza musi się gdzieś mieścić. Z tym, że mam wrażenie, że 90% mojej pamięci zajmują teksty piosenek i tym podobne. A 0% mojej pamięci jest przeznaczone na imiona nowo poznanych osób. 0. Albo minus 7. <laughs> Jakaś gapa zostawiła tutaj takie sprzęty. <laughs> W ogóle muszę się pochwalić. Skończyłam już semestr. Drugi semestr na Akademii Muzycznej. Zostały jeszcze tylko egzaminy i vacation, bitches. No i właśnie przyjechałam wczoraj wieczorem. Nie pytajcie. Chyba sama będę musiała zobaczyć swój film na temat motywowania się do sprzątania syfu. Jak ktoś go nie widział, to tu go gdzieś wrzucę, pojawi się na ekranie, także sobie zobaczcie. No, a mówiąc o wiedzy, strasznie puchnie mi ryłko, bo rośnie mi ząb mądrości. Wiecie, to już taki dojrzały wiek. I chodzę z taką szczeną z jednej strony i boli ogólnie, nie polecam. <laughs> Teraz będę was razić w oczy. Wspomnienia z meetupu 2.15 wracają. No nie. <laughs> Look at my shirt. My shirt is amazing. Amazing. Służę pomocą. W każdym temacie. Fuck Google, ask me. Bez kitu. Przyszliśmy do mojego ulubionego miejsca w domu, czyli do kuchni i robimy koktajl. Taki protip. Jak macie truskawki, które leżą już tak za 2 dni i są takie... No, nie wyglądają tak idealnie jak wtedy, kiedy je kupiliście, tylko już są takie może trochę bardziej miękkie czy coś, to zróbcie z nich koktajl, wtedy jest doskonale. Kucharz Musiola poleca. Nom, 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 nom. No i co się śmiejesz, gnoju? Nom, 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 nom. Perfection.
No, zgadzam się.
O Boże. Tak ja tam przed chwilą zrobiła zdjęcie z zaskoczenia, ale nie wyszło, to trzeba było powtórzyć. Zdjęcie z zaskoczenia. Jako głowa rodziny w tym momencie, dwuosobowej <laughs> i głównodowodzący kuchni rezydencji państwa Musiolik. Mam obowiązek wyżywić to dziecię. To jadym.
Głupia.
Wiecie, jak ciężko jest być tym autorytetem dla młodszej siostry w wieku dojrzewania?
Nie ma Sorry.
<laughs> Trzeba uczyć dobrych zachowań. Right?
Mhm.
Ale i tak mnie kochasz.
Nie. Tak chcę być.
Yes, please! Jadziem. Uczy się młoda, uczy się życia, ale umiszcza. A myśleliście, że chcemy to wypić. Byliście w błędzie. Agato, jak idą prace?
Bardzo dobrze, bardzo sprawnie.
Bardzo sprawnie idą. Makaron się gotuje, beszamel zrobiony, mięso zrobione, piec nagrzany. Modelki gotowe. <laughs> Ludzie głodni.
Może do wieczora zdążymy.
<laughs> Może zdążymy.
Nie oblizuj palców.
Młodsza Musiolik przejął kamerę. Tak wygląda proces. Justin Bieber nam przyśpiewuje, a my się bawimy doskonale. Cooking is easy. Dobra. Ostatnia warstwa wystaje ponad, no ale splendor, przepych w chałupie.
Będzie wypukłe, ale dobrze nam idzie.
<laughs> Agata, jest problem.
No.
Nie było listy składników do lasagne.
O nie.
Najważniejsze, mięso, makaron, dobre wino za 10 zł. Nie droższe.
Bardzo artystycznie się to ułożyło.
To jest uśmiech Monalizy, proszę Państwa, tylko wersja ta awangardowa. Nadejszła wiekopomna chwila. Udało się. Udało się. Nie ma to jak robić obiad cały dzień i jeść go o 18. Ale co tam, było fajnie. No ale miśki, bo ja nie powiedziałam wam, że mój powrót do domu i w końcu wolny od sesji i wszystkich zaliczeń i tego, co musiałam zrobić na uczelni i wszędzie, wiąże się z tym, że będę mieć więcej czasu na zmontowanie tych wszystkich filmów, które miałam wam już dać dawno temu, ale teraz już wróciłam, dzień odpoczynku i lecimy z koksem. Nailed it. 150 tysięcy miliardów kaloriów. Co to dla nas? Spali się.
Właśnie, potem idę pobiegać.
No.
Mój Boże.
Troszkę się rozjechało. Jest sałatka lasaniowa, ale co z tego?
Ale cudowna, cudowna sałatka.
Beta tester. Zrobił się z tego kulinarny vlog.
No.
Ale było bardzo dobre.
Ciąża spożywcza.
To pa. Pa. Możecie zostawić łapkę w górę. Będzie nam bardzo miło.